Dwudzieste szóste Święto Trzech Braci można zaliczyć do udanych. Każdy dzień obfitował w wiele atrakcji. Obok tych, które już na stałe wpisały się w to święto, pojawiło się również wiele nowości.
Jestem zaskoczona, bardzo mile zaskoczona naprawdę publicznością. Dopisała w tym roku bardzo fajnie. Najważniejsze pogoda. Pogoda była cudowna. Dzisiaj również jest fantastyczna pogoda, także miejmy nadzieję, że do końca wszystko nam się uda zgodnie z planem.
I udało się, czego najlepszym dowodem byli zadowoleni mieszkańcy i goście. Co ważne, cieszyńska scena należała nie tylko do znanych muzyków, ale także do tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z muzyką czy tańcem. W sobotę odbył się między innymi koncert finałowy Ligi Talentów dwa tysiące szesnaście czy występ zwycięzców Olza Music Show. Doceniono także laureatów konkursu piosenki przedszkolnej. W niedzielę z kolei już przed południem można było posłuchać Miejskiej Orkiestry Dętej. Nowością podczas Święta Trzech Braci była bitwa na nogi.
Pomysł z głowy po prostu. <laughs> Wzorowaliśmy się troszeczkę na bitwie na głosy.
Taneczne wyzwanie podjęły cztery drużyny, wśród których znalazła się grupa V I P-ów, a jej kierownikiem została wiceprzewodnicząca Sejmiku Województwa Śląskiego Sylwia Cieślar.
Jesteśmy bardzo spokojni, dobrze przygotowani, cieszymy się, że możemy się bawić i w ten sposób również pomagać innym ludziom.
Grupa V I P-ów wylosowała Bollywood i jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę. Publiczność właśnie ich występ oceniła najlepiej. Grupa wygraną postanowiła przeznaczyć na Stowarzyszenie Nasze Dzieci. Oprócz wielu wydarzeń muzycznych i tanecznych podczas Święta Trzech Braci nie zabrakło również sportowych emocji. Na dziewiętnasty Cieszyński Rowerowy Rajd Rodzinny zaprosił turystyczny klub kolarski P T T K Ondraszek. Jednym z uczestników rajdu był burmistrz Cieszyna.
Cieszę się, bo inicjatywa od wielu, wielu lat jest wspaniała. Raz, że jest to aktywne spędzanie wolnego czasu, a dwa, że jest to taka impreza rodzinna. Wybierają się na ten rajd całe rodziny. Ja dzisiaj samotnie, bo rodzina ma inne obowiązki.
W rodzinnym rajdzie postanowił wziąć udział również Leszek Szurman, który dzień wcześniej wrócił z rowerowej podróży dookoła Polski.
Przejechałem trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem kilometrów.
Rowerzyści tego dnia do pokonania mieli trochę mniej kilometrów niż Szurman, bo ponad dziesięć w jedną stronę, a dokładnie trasę z Cieszyna do Brzezówki. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L Marta Szymik.